Aj! Tak, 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 tak! Nie!
Mati jest super, G2 jest czaderskie, Insta w opisie.
Moi drodzy, moi wspaniali kochanieńcy, dawno się nie widzieli. A w zasadzie to widzieliśmy się wczoraj, ale ja trochę pograłem. Zobaczcie, po pierwsze mam 70 tysięcy respektu, a po drugie spójrzcie na tego skina. Czy to nie jest najlepsza rzecz, jaką dzisiaj widzieliście? Mam wrażenie, że jest i dla mnie również, więc jesteśmy oboje tak samo szczęśliwi. I moi drodzy, moi kochani drodzy, mamy tutaj naprawdę bardzo dużo trudnych mapek do pokonania, ale ja wiem, co was kręci. Wipeout 2. No cóż, wipeout, nie wipeout, jedziemy z tym koksem. Oczywiście będę robił sobie markery, tutaj zapisywał się, bo no jest to trudne, nie oszukujmy się, nie dam rady zrobić tego w inny sposób. Więc jazdeczka. Żartowałem, to jest proste. Znając życie, już mi się więcej tak nie uda. Oczywiście, miałem jednego farta raz w życiu i już teraz nie będzie tak dobrze. A! Chłopcy się zatrzymuje i się zastanawia nad życiem. Dobra, uda się. Może już nie będę mówił, kiedy jest dany moment, bo... Bo wiem, że to nie wychodzi najlepiej. Powiem wam tak, że na streamie... A! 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 <laughs> Na streamie grałem ten level i zajął mi on 40 minut, więc zobaczymy, jak to będzie tym razem. Ja już co nieco wiem na ten temat i to akurat jest dosyć proste. To jest akurat dosyć banalniaste. Trzeba tylko przeczekać, bo ludzie próbują to robić tak na bardzo szybko. A to nie ma sensu tak szybko. To wystarczy sobie przejechać po tym i jest gitara siema. Widzicie? Mówiłem, za pierwszym razem to zrobiłem, bo to nie jest takie trudne, jeżeli się o tym pomyśli. Z kolei to też jest bardzo proste, bo wydaje wam się, że tu trzeba się zatrzymywać, ale to można na pełnej zrobić. Da radę zrobić na pełnej, tylko nie wiem, jaki jest dobry moment. To nie był najlepszy. Dobry moment to na pewno jest taki. Taki. Okej. Tutaj trzeba podskoczyć. Albo zrobimy to na spokojnie, tak jak poprzedni level i bez głupot. Zajebiście? Zajebiście. Mówiłem, to trzeba na spokojnie, nie na pełnej, tak jak Mati gadał. Mati gada głupoty, nie słuchajcie mnie. Siup, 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 siup. A, stój, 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 stój! Siup. To też trzeba na spokojniaka. Akurat ta mapa jest taka w miarę, że tutaj trzeba bardziej się zastanowić niż robić rzeczy na pałę. Chociaż wiadomo, myślę, że da radę też to przejechać tak na szybciora. Ale nie ma co. Bo jak się na szybciora robi, to potem będziesz musiał zjeść kalafiora. Bo jest to powiedzenie znane, polskie porzekadło. Jeżeli robisz na szybciora, to wpierdalasz kalafiora. Staram się oczywiście bez markerów na przeszkodach, ale no jest jedna przeszkoda, z którą sobie na pewno nie poradzę, dlatego wtedy już na pewno to odpalę.
Okej, na spokojniaka. Chłop się wywala, lol, chłop się nie wywala, ale ja się wywalam. Czemu on się tak bugował? Przez to mi się pomyliło wszystko. To jego wina, jak coś. Siup, siup, oj. Raz, dwa, trzy, na spokojniasto. I tutaj też na spokojniasto. Aaaa! Tak. Proste, proste. To też proste powinno. I kulencja przeskoczona. Marker zrobiony. Drugi marker zrobiony. Nie lubię, jak ludzie stoją tak we mnie, że tak powiem, bo ja nie widzę, czy trafiam idealnie w miejsce, w które chcę trafić. I mnie pan krowa irytuje. Dobra, teraz jestem ustawiony zajebiście. Essa. Dobrze, byczki, byczaste. Próbujemy. Próbujemy. To jest już trudne, to już jest bardzo trudne. A, dawaj! Dawaj! Świetnie. To będzie trudne, ale nie niemożliwe. No, Jeżeli bym widział, co jest dookoła mnie, to da się to zrobić. I powiedziałbym, że lepiej to zrobić nawet na spokojniaka. Jak wszystko dzisiaj. Podskok. I trzeba to przeczekać. Podskok. Dobra. Podskok. Dobra, zrobię sobie tutaj chociaż checkpointa, żeby nie musieć przeskakiwać za każdym razem, bo to nie jest problem przeskoczyć, tylko jest to irytujące. Siup. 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 Siup! Chłop se będzie markery robił co przeszkodę. No co za jegomość. Dobrze, Mati, to zrobiłeś. Przeskoczyłem tutaj dosyć ładnie, więc zasłużyłem. To jest dla mnie nagroda. Nagroda. Siup. Pytanie za 100 punktów. Czy da radę tam przeskoczyć tak? Aj! Aj! Dobra, to jest challenge dla mnie. Jako że jestem już mistrzem, to czy ja tam przeskoczę tak śmiesznie? No nie jest to śmiesznie, ale było ładnie. No może ktoś się nawet uśmiał, więc zobaczymy. Dobra. To było dosyć, z tego co pamiętam, to było proste? To było chyba proste. Jep. I to też było banalne. Banalne to było! Wystarczy jechać pomiędzy i tak jest mała szansa, że was to dupnie. Proste, że tak. Tam ta kuleczka się tam kręci w oddali, to jest finish line. I my oczywiście to... Ajajaj! Zrobimy. Zrobimy to. Czat, wierzcie we mnie. Go podwójne. Essasito.
I... Dobra. Mój największy nemezis Timmy Turnbull. Tak naprawdę mój największy nemezis to są te kulki. Ale... Kurczak se poradzi. Elo! I teraz to. To też było dosyć trudne, ale nie bardzo trudne. Bo tutaj jest ciekawostka, którą odkryłem na streamku. Zaraz wam pokażę. To was nie zabija, to was tylko podrzuca. No chyba, że akurat was zabije, to was zabije. Trzeba X cały czas trzymać i jest... <laughs> Będzie git, zaufajcie mi. Szkoła stuntów Hogatego mnie nauczyła, że takie rzeczy to są proste jak jebanko.pl, ale no chyba, że akurat wpadasz niefortunnie, to nie jest proste. Łup! Ah! To było dobre, dobre podejście. Gdyby udało mi się tak podskoczyć, kurde, to fajnie wygląda jak tak... Mhm. Aj! Tak, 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 tak! Nie! Dobrze. Wreszcie się udało. No z 5 minut tutaj spędziłem, jak nie więcej, nie wiem. To będzie trudne. Tego nie lubię. To jest cholercie trudne. Niby są tylko 3 skoki, ale to jednak. To zawsze te 3 skoki. Aj, też nie mogę za szybko. Zatrzymuj się, zatrzymuj się, Mati. I wyczekuj. Teraz proste, że tak. Dzięki, że mi powiedzieliście. Świetnie, jak to teraz Muszę chyba zacząć jechać w momencie... W jakim momencie najlepiej będzie? Jak to przeleci nade mną, tak? Jak będę miał to na wysokości twarzy. No. Dobra, musiałem zrobić sobie checkpointy po drodze, bo to było zbyt ciężkie. Ale się udało. Czy to jest już ten moment? Nie, to jeszcze nie jest ten moment. Tam widzicie te przechylające się skurwole? To jest moment mojej porażki. Wczoraj płakałem na tym. Przysięgam. To też nie jest takie proste, bo ta kulka cię przebija. W sensie przechyla cię na drugą mańkę i jeżeli mocno cię przechyli, to nie trafisz na... Nie trafisz na tę rurę i potem jest ciężko. O, chyba że zrobicie to tak jak ja. Okej. To jest to, moi drodzy. Moi drodzy, kochani, wspaniali, piękni widzowie. To jest ten moment. Moment, w którym ja dostaję szału. Dobra, pierwsza próba. Trzymajcie kciuki. <laughs> Kolejna pierwsza próba. Dobra. Ja mam już na to technikę ogólnie, ale kurde, coś dzisiaj nie wychodzi. Palce już nie te. Wczoraj się udało, to dzisiaj się nie udi. Udi się. Tylko tutaj bez zetki trzeba zrobić, czyli bez gazu jakby. Trzeba się jak najwięcej zatrzymywać. A ja mylę przyciski. Zdupiło. Ej!
Ej, popsuły się! Jest mała luka na to, że to się uda tylko. Dobra, w takim razie ja sobie zapisuję tu checkpointa, jeżeli to się zdupiło, bo wczoraj to było idealnie, także z tego można było przejechać z białego na czerwone i tak wiecie, to się przekręcało i było git, a tutaj one są out of synchronization. No i zobaczcie, no to nie idzie tak, kurwa! Dawaj, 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 dawaj. Markerek. Bo nie, bez markera ja tego nie zrobię, nie jestem aż tak profesjonalny. Jak mówię, że jestem dobry czasami w tej grze, czasami coś wyjdzie. Jak widzicie, to nie wychodzi! No nie da się tego zrobić. No tutaj teraz to tym bardziej. Zdupiła się synchronizacja, naprawdę. To wczoraj było 3 razy łatwiejsze. Bo można było przejeżdżać tak sobie z boku na bok. One teraz są odwrotnie. Jest kawałek. Cień szansy. Wow! Wow! Co się dzieje? Dobra. Okej, i tak szybciej niż wczoraj. Ale Boziu. Okej. To było proste z tego, co kojarzę. Tak w miarę. Aj! Dawaj, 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 dawaj! A! Okej. Okej. Zajebiście. O, zapisało się. Jezu, myślałem, że się nie zrobił. Myślałem, że się checkpoint nie zrobił i stracę mój progres. Ale jednak jest git. Dobra, teraz się ustawić tutaj. Powiedzmy tak. Go. Ajajaj, dobra. Nic mnie nie powstrzyma dzisiaj. Ja jestem nie do powstrzymania. Bo, po. <laughs> Baletnica! O mój Boże, that was pretty good, Mati. Nawet czas nie jest taki zły. Ciekawe, ile mi wyjdzie. Z 20 minut chyba. Tylko musimy to przejść. I potrójne! Naprawdę. Jazda, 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 jazda! Ty, chyba mam rozbieg za mały. Czy to ten moment? Czy kurczak przeleci? Czy kurczak nauczy się fruwać? Dawaj! Ach. Doleciał. 23 minuty. Poprawiłem i tak rekord ze streama. Na streamie zrobiłem to w 40 minut, więc to i tak jest dwa razy lepszy czas. Może któregoś razu pobijemy to jeszcze na jakimś streamku. O, no ale dobra, Wipeout 1 za mną, Wipeout 2 też. Został Wipeout 3 i jeszcze tutaj bardzo różne inne mapki. Nie mam pojęcia, na czym one będą polegały.
Cóż, przeszedłem tę mapkę. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie na film, jak to zmontuję. Niedługo możecie się spodziewać, że nagram to z ekipą i będę ich uczył grać. Nie żebym był jakimś mistrzem i nauczycielem odpowiednim, ale na pewno lepszy będę niż chłopaki. Tak więc dobra, ja w tym momencie się zwijam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, co sądzicie. Łapeczka w górę, jeżeli... Łapeczka w górę, nie umiem mówić. Łapeczkę w górę zostawcie, jeśli wam się podobało. I tyle. Do następnego, guys. Pa!